Wywiad z Bartłomiejem Babiarzem, wychowankiem G K S-u Tychy, tak?
Nie.
Ruchu?
Nie.
No to mów.
Hetmana Katowice.
Hetman dwadzieścia dwa Katowice.
Tak jest.
Eee, opowiedz, yy, Bartek, jak potoczyła się ta twoja kariera, bo pamiętam, tutaj trenowałeś na Cichej, później grałeś.
Znaczy, zależy o co pan pyta, tak? Bo to my możemy teraz opowiadać praktycznie, nie wiem, trzynaście lat i... i... Oh, konkretnie jakby, bo ja mogę panu trzynaście lat opowiadać, no to wie pan, no to...
No, no nie, nie, po prostu y, wiem, że tutaj grałeś też w G K S-ie Tychy na wypożyczeniu, no ale potem y, z Ruchem ocierałeś się o Ligę Europy.
Mhm. Tak. Tak, no to, to nie ukrywam, że...
Y, nie tak odległa przeszłość, y, siedem lat wstecz.
No tak, no nie, nie ukrywam, że najlepsze moje gdzieś sportowe wspomnienia wiążą się z Ruchem. Trzecie miejsce w Ekstraklasie, bardzo niespodziewane. Później odpadliśmy praktycznie pięć minut przed końcem dogrywki w czwartej rundzie eliminacji Ligi Europy, więc z Ruchem same dobre wspomnienia i największe sukcesy, jakie udało mi się osiągnąć w piłce.
No ale tutaj dla Ruchu też święciłeś awans z Zagłębiem Sosnowiec po y, grze w Grecji i grze w Termalice Bruk-Bet Nieciecza.
Tak, no z jednej strony gdzieś dla mnie przyjemny moment, bo awansowaliśmy do Ekstraklasy, a z drugiej strony w ten dzień Ruch spadł do drugiej ligi, więc też yy, dwojakie uczucia w ten dzień odczuwałem, bo, bo gdzieś można powiedzieć, że w Ruchu się wychowałem piłkarsko i nie tylko, najwięcej czasu w swojej piłkarskiej przygodzie spędziłem w Chorzowie i z jednej strony miły dzień, bo awans do Ekstraklasy, a z drugiej bardzo smutny, bo Ruch spadł do drugiej ligi.
Wcześniej przyjechałeś jeszcze z Termaliką, wtedy gra Ruchu była określana mianem tiki-taki. Pamiętam cztery jeden. Jeszcze w Termalice grali Wojtek Kędziora, Tomek Posłańczyk.
Tak, w Chorzowie byłem dwukrotnie. Raz byłem z trenerem Mandryszem, raz z trenerem Michniewiczem, raz przegraliśmy cztery jeden. Drugi raz bodajże jeden zero wygraliśmy, bądź dwa jeden. Przyjeżdżam do Chorzowa z kolejną drużyną. Myślę, że bardzo ciekawe spotkanie przed, przed, przed nami. Ruch gra dobrze w piłkę. Również gdzieś można powiedzieć, że się odkopujemy, bo Rewolucja kadrowa latem gdzieś od pierwszych meczów nie pozwoliła grać nam optymalnym zestawieniem, ale już dochodzimy do siebie i myślę, że jutro bardzo ciekawe spotkanie przed, przed nami i przed kibicami.
W ogóle powiedz mi, jak układa się praca z trenerem Dawidem Szulczkiem, który, którego również piłkarskie korzenie sięgają yy, ruchu.
Bardzo dobrze. Trener Dawid, myślę, że bardzo, bardzo świetlana przyszłość przed nim, bo jeden z lepszych trenerów, z jakim pracowałem, pomimo wieku, warsztat, przygotowanie i, i podejście. Coś nowego, tak? Widać, że idzie nowa, nowa szkoła trenerów i trener Dawid jest tego najlepszym przykładem. I myślę, że to nie są jego... Ten próg, który teraz jest w Suwałkach, to jest tak naprawdę początek tego, dokąd może dojść, a zajdzie bardzo wysoko.
Jeszcze zapytam o coś takiego. W ubiegłym roku w analogicznym okresie gry miały osiem nieprzegranych spotkań. Teraz Ruch jest na tym etapie. Wigry nawet były liderem. Sześć wygranych kolejnych meczów przedzielone pauzą, bo Wigry pauzowały i, i, i Wigry pauzowały i y, potem też remis z Chojniczanką i potem przytrafiła się seria porażek.
Szybciutko. No wiem, do czego pan dąży. Yy, Każda seria kiedyś się kończy, tak? Mam nadzieję, że jutro uda nam się zagrać dobry mecz i, i, i pokażemy, że Wigry nie powiedziały jeszcze w tym sezonie ostatniego słowa. Eee, Ruchowi życzę jak najlepiej, ale jutro, jutro liczę, że, że to my zgarniemy komplet punktów.
Ja bardzo serdecznie dziękuję za wywiad, ale jeszcze z mego niebieskiego serducha życzę bardziej wygranej z, w meczu pucharowym z Legią.
A dziękuję bardzo, to dopiero w środę. Ja się do tego przygotujemy, tak naprawdę najważniejszy jest, jest jutrzejszy mecz z Ruchem, a potem będziemy się o Legii.
A czego byś chciał życzyć jeszcze, Bartek, kibicom niebieskich?
Wszystkiego dobrego, miejsce Ruchu jest w Ekstraklasie i myślę, że w najbliższej przyszłości Ruch tam dojdzie i zagości tam na stałe, bo to, co kibice i, i zawodnicy i ogólnie organizacja klubu pokazują w ostatnich latach, to pokazuje, że, tak jak powiedziałem, miejsce Ruchu jest w Ekstraklasie.
Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Wywiad z Dawidem Szulczkiem, trenerem Wigier Suwałki. Dawid, opowiedz tak kibicom o swojej karierze piłkarskiej sięgającej e, lat, początku lat dwutysięcznych.
To jak o karierze piłkarskiej, to koniec. <laughs> Oczywiście nie, nie było żadnej kariery, to była krótka przygoda.
No,
Kilka lat w Ruchu Chorzów, kilka lat w Śląsku Świętochłowice.
ze szczeblem seniorskim i dosyć szybko, bo chyba, nie wiem, dwadzieścia dwa lata miałem, jak skończyłem w ogóle z graniem i już zająłem się mocniej trenerką, bardziej mi się to spodobało i, i też uznałem, że w tym można większe cele realizować.
Ale kiedy mi wspomniałeś y, o latach swojej juniorskiej kariery, y, że w turniejach takich juniorskich grałeś przeciwko Wojciechowi Szczęsnemu, Michałowi Janocie, y, Tomaszowi Hołocie.
No, było trochę tych zawodników, e, zdarzało się i przeciwko Krychowiakowi, i przeciwko, no generalnie cała ta ekipa z rocznika dziewięć zero. E, ale to byliśmy dziećmi, oni się zdecydowanie wyróżniali, widać było, że mają ogromne papiery, żeby grać i te późniejsze lata tylko to potwierdziły.
Y, powiedz mi teraz taką rzecz. Y, zespół y, Ruchu rozszyfrowany przed jutrzejszym spotkaniem.
Tak, no oczywiście Ruch jest bardzo taką drużyną zgraną, powtarzalną i, i przede wszystkim bardzo dobrą jakościowo i indywidualnie, i jako drużyna funkcjonują dobrze w tym systemie gry, który, który preferują i wiemy, że będzie nam ciężko z nimi rywalizować. Natomiast no, mamy swój pomysł na ten mecz i chcemy Ruchowi zabrać punkty.
Skład już też zapewne ustalony.
No tak, oczywiście, już często jest tak, że na początku mikrocyklu staram się ustawić skład, żeby ta pierwsza jedenastka bardziej się rozumiała później podczas meczu. Rzadko zdarza się, że robię jakieś większe korekty, czasami jest to jedno nazwisko, ale generalnie jestem typem trenera, który po analizie poprzedniego meczu raczej ustala skład i jeżeli nie wydarzy, nie wydarzy się nic... Odwieziesz mnie?
Ale ja.
Do hotelu. Nie, dojadę!
To odwiozę, no ty nie ma.
Jeżeli nie, jeżeli nie wydarzy się nic niespodziewanego, no to wtedy normalnie wychodzimy tym składem, który trenował przez cały tydzień.
Który mecz jest dla, dla Ciebie, Dawid, ważniejszy? Ten jutrzejszy z Ruchem, czy następne spotkanie z warszawską Legią w Pucharze Polski?
Dla mnie zawsze najważniejszy jest najbliższy mecz, czyli dzisiaj odpowiadam, że jest to mecz z Ruchem, a jak mnie pan zapyta w niedzielę, to odpowiem, że jest to mecz z Legią, a jak pan zapyta mnie w czwartek, to odpowiem, że jest to mecz z rezerwami Śląska i tak trzeba do tego podchodzić.
Czyli kolejna kartka z kalendarza, jak swego czasu mawiał trener Orest Lenczyk.
No tak, tak, dokładnie.
Czego życzysz Ruchowi, bo to jest twój sentymentalny powrót do korzeni?
Żeby jutro miał gorszy dzień, a po meczu z Wigrami, żeby już wygrywał wszystko do końca roku.
Sezonu. A kibicom niebieskich czego byś chciał życzyć?
Żeby na koniec sezonu mieli powody do satysfakcji i mogli świętować awans do pierwszej ligi.
Dziękuję za poświęcony czas, udzielony wywiad.
Dziękuję bardzo.